Siedmiu mężczyzn podejrzanych o napad na kasjerkę wojewódzkiego szpitala w Suwałkach. Zatrzymani są Polakami, mieszkańcami Suwałk. Byli wcześniej karani za przestępstwa kryminalne. Pełniący obowiązki rzecznika prasowego Komendy Wojewódzkiej Policji w Suwałkach nadkomisarz Jerzy Jaroszewski poinformował, że zabezpieczono ponadto sześć sztuk broni długiej i krótkiej, w tym egzemplarze, które prawdopodobnie były użyte podczas napadu. Policji udało się odzyskać znaczną część zrabowanych pieniędzy. Spośród postrzelonych czterech osób jedna jest w stanie krytycznym. Do napadu doszło wczoraj w wojewódzkim szpitalu zespolonym w Suwałkach. Na kasjerkę przewożącą pieniądze na wypłaty napadło czterech zamaskowanych mężczyzn. Doszło do strzelaniny. Ranni zostali kasjerka, ochroniarz, sekretarka jednego z oddziałów i pracownica stacji krwiodawstwa. Małżeństwo Mandugekich nie zostanie wydane władzom Chin, postanowił tak Sąd Najwyższy. Uznając, że ekstradycja Mandugekich jest prawnie niedopuszczalna, Sąd Najwyższy uchylił poprzednią decyzję w tej sprawie podjętą w marcu przez Sąd Apelacyjny. Jeszcze wcześniej, w lutym, Sąd Wojewódzki w Warszawie sprzeciwił się wydaleniu do Chin Mandugekich, powołując się na ratyfikowaną przez Polskę konwencję o ochronie praw człowieka. Sąd Wojewódzki wziął wtedy pod uwagę raport Amnesty International dotyczący łamania praw człowieka w Chinach. Miesiąc później Sąd Apelacyjny zdecydował jednak, że ekstradycja jest możliwa. Sąd Najwyższy stwierdził w uzasadnieniu, że Sąd Apelacyjny w rażący sposób naruszył prawo materialne i procesowe. Między innymi wyszedł poza granice zażalenia, co Sąd Najwyższy uznał za niedopuszczalne. Ekstradycji domagały się władze chińskie, które oskarżają Mandugekich o wyłudzenie równowartości miliona dolarów. Przestępstwo takie karane jest w Chinach nawet śmiercią. Dzisiejsza decyzja Sądu Najwyższego jest ostateczna. Woda w Słubicach przestała spadać. Od y, pierwszej w nocy utrzymuje się na poziomie sześciuset trzydziestu siedmiu centymetrów. Kolejna fala powodziowa ma dotrzeć do miasta jutro. Nałożenie się dwóch fal może spowodować niebezpieczne spiętrzenie wody.
Fala, która jutro dotrze do Słubic, zgodnie z prognozami miała podnieść poziom wody w Odrze do sześciuset trzydziestu pięciu centymetrów. Jednak już od nocy woda utrzymuje się na poziomie o dwa centymetry wyższym. Prawdopodobnie dojdzie do nałożenia się dwóch fal. Wtedy rzeka może osiągnąć niebezpieczny dla miasta poziom. Melioranci zapewniają, że woda nie przeleje się przez umocnienia. Miękkie jak gąbka wały w każdej chwili mogą się jednak rozpłynąć. Helikoptery, które przyleciały do miasta, by dostarczać worki z piaskiem w nieprzejezdne już dla samochodów miejsca, wylądowały koło Słubic. Akcję wstrzymano, bo prace śmigłowców uniemożliwiają rosnące na wałach drzewa. Na razie nie wiadomo, czy drzewa zostaną ścięte. Padające konary mogłyby naruszyć wały. Miasto jest jak drżący wulkan. Woda atakuje wały nie tylko od zewnątrz, ale i od spodu. Wybija coraz więcej studzienek kanalizacyjnych. Ciągle leje się woda z pomp i piwnic.
Ogólnonarodowym obowiązkiem nazwał dziś w Bad Freienwalde nad Odrą kanclerz Helmut Kohl przezwyciężanie skutków powodzi. Jest to pierwsza od zjednoczenia Niemiec katastrofa na tak wielką skalę, podkreślił kanclerz.
Das sage ich jetzt als Bundeskanzler für die Bürgerinnen und Bürger unseres Landes, weiß, was ihre Solidaritätspflicht ist, wenn hier in einem Landstrich, der vom Schicksal besonders hart geschlagen wurde in den
Kanclerz przyrzekł szybką i niebiurokratyczną pomoc finansową dla ofiar powodzi. To jest przecież niezawiniona przez nich strata, mówił dalej Kohl. Według kanclerza również wielkie towarzystwa ubezpieczeniowe muszą stanąć na wysokości zadania. Kohl zapowiedział, że dojdzie do spotkania na szczycie w sprawie pomocy dla regionów dotkniętych katastrofą. Że była i jest ona całkiem realna, udowodniła dzisiejsza noc koło Hohenwutzen na północ od Frankfurtu, gdzie tylko dzięki wielkiemu wysiłkowi wojska resztki grobli jeszcze istnieją i woda nie zalała Oderbruchu. Władze Brandenburgii zarządziły obowiązkowe szczepienia przeciw tyfusowi czternastu tysięcy żołnierzy biorących udział w akcji oraz sześciu tysięcy mieszkańców zagrożonych powodzią terenów.
Cztery osoby zginęły w okręgu Vaslui we wschodniej Rumunii w wyniku burz i powodzi, które nawiedziły w ostatnich dniach ten region, powodując poważne straty materialne.
Dwie osoby, mężczyzna i kobieta, zginęły od uderzenia pioruna, dwie inne utonęły. Powodzie objęły łącznie dziesięć z czterdziestu województw tego kraju. Pod wodą znalazły się tysiące hektarów upraw rolnych, zwłaszcza w regionach Vaslui, Tulcea i Gałacza na wschodzie oraz Arad, Bihor i Karas Severin na zachodzie kraju. Dziesięć mostów i wiele kilometrów dróg i torów kolejowych zostało zniszczonych we wschodnich okręgach Rumunii. Największe straty zanotowano w regionie Tulczy. W obliczu nawałnicy wodnej nadciągającej w te rejony władze zdecydowały się na ewakuowanie ponad dwustu rodzin. W centrum rumuńskiego przemysłu metalurgicznego Rezicie w pobliżu granicy z Serbią ewakuowano ponad trzysta domostw. Tamtejsza ludność od kilku dni pozbawiona jest wody pitnej. Rumuńskie Ministerstwo Rolnictwa obawia się o tegoroczne plony, ponieważ powódź zakłóciła toczące się już żniwa. Synoptycy zapowiadają, że w ciągu najbliższej doby ulewne deszcze ustaną i padać będzie tylko przelotnie.
Prezes Urzędu Mieszkalnictwa dziś wybierze firmy, które zbudują tysiąc domów dla powodzian. Budowa rozpocznie się za kilka dni. Gminy dotknięte powodzią zgłosiły już zapotrzebowanie na domy dla dziewięciuset rodzin.
Jeszcze nie wszystkie gminy przedstawiły rządowi swoje potrzeby. Decyzję o nabyciu praw do takiego lokalu mają wydawać samorządy. W tym tygodniu będzie ustalona lokalizacja dla domów. Jutro premier odwiedzi cztery firmy, które zapowiadają, że są w stanie postawić kilkaset domów w ciągu najbliższych miesięcy. Swą pomoc między innymi w tym przedsięwzięciu zadeklarował premier Szwecji, który prawdopodobnie w przyszłym tygodniu odwiedzi Polskę. Włodzimierz Cimoszewicz zapewnił, że nie brakuje pieniędzy na wypłatę jednorazowych zapomóg. Ośrodki pomocy społecznej mogą udzielać również dalszej pomocy. Rząd omówił kolejne etapy Narodowego Programu Odbudowy i Usuwania Skutków Powodzi. Jak zapewniają jego autorzy, program jest otwarty i w zależności od potrzeb będzie uzupełniany.
W aptekach i hurtowniach nie brakuje leków na terenach dotkniętych powodzią, uważają przedstawiciele Izby Gospodarczej Farmacja Polska. Tymczasem pacjenci narzekają, że w aptekach brakuje tańszych, polskich odpowiedników leków.
Od ponad tygodnia powodzianie mogą dostawać w aptekach bezpłatnie leki, które wcześniej kupowali na ryczałt lub ze zniżką. Jeśli w aptece jest droższy odpowiednik leku, pacjent musi dopłacić różnicę, jaka wynika z opłaty za polski specyfik. Jeśli na przykład polski antybiotyk kosztuje pięć złotych, a zachodni podobny pięćdziesiąt złotych, pacjent musi dopłacić czterdzieści pięć złotych. Stowarzyszenie Producentów i Hurtowników uważa, że nie było dotąd problemów z zaopatrzeniem w leki. Produkcja polskich leków jest zdaniem Izby wystarczająca.
Jeżeli nawet gdzieś jest lek może droższy,